Śmiało można powiedzieć, że Star Warsy to nie są tylko filmy, to jest ogromne zjawisko kulturowe, międzypokoleniowe. Jest to saga, która przez niemal pół wieku łączy, jednocześnie dzieli miliony fanów. Nikt tak inny, George Lucas, nie zbudował uniwersum tak rozległego, tak ogromnego, tak wpływowego, ale zarazem też tak bardzo kontrowersyjnego. No pamiętajmy, Star Warsy to nie są tylko i wyłącznie miecze świetlne, rebelianci, imperium, to również jest wojna pomysłów, decyzji artystycznych, reakcji widzów, które rozgrzewają fandom jak żadna inna marka w historii kina. No i od momentu, gdy w 1977 roku świat zobaczył Nową Nadzieję, aż po współczesne seriale Disneya, historia Gwiezdnych Wojen to nieustanny dialog między twórcami a widzami. Dialog pełen zachwytu, sprzeciwu oraz emocji, przede wszystkim emocji. I przyjrzymy się wszystkim największym kontrowersjom, które na zawsze odmieniły świat, galaktykę, zarówno filmową, jak i tą w naszych głowach. Ja jestem Frothize, zostawcie łapę w górę, suba, będzie mi naprawdę bardzo miło. Fajnie, że coraz więcej was tutaj już jest. Pierwszy filmik już na kanale osiągnął 1000 wyświetleń, więc mi jest naprawdę bardzo miło, że to już się zaczyna naprawdę fajnie rozwijać. A wy w komentarzach koniecznie napiszcie inne kontrowersje, które się nie pojawiły w tym materiale, o których warto byłoby wspomnieć w potencjalnej części drugiej tego materiału. Dobra, więc zacznijmy sobie od lat 90., gdy George Lucas postanowił, że jego oryginalna saga wymaga poprawek. No i tak narodziły się Special Editions, odświeżone wersje oryginalnej trylogii, no i wtedy zagrzało fandomem Star Wars i to całkiem bardzo. Najgłośniejsza kontrowersja w historii sagi ma cztery słowa: Han shot first. W pierwotnej wersji Nowej Nadziei Han Solo siedzi w kantynie naprzeciwko łowcy nagród Greedo. Rozmowa kończy się szybkim strzałem. Han nie czeka, strzela pierwszy. To scena, która definiuje jego postać. Nie jest bohaterem, tylko jest cynicznym przemytnikiem, który myśli tylko i wyłącznie o przetrwaniu. No ale w 97 George Lucas zmienia. Greedo strzela pierwszy, a Han odpowiada. Tym samym Han przestaje być bezwzględnym cwaniakiem, staje się ofiarą, która działa w obronie własnej. No i wiecie, dla wielu fanów to była wręcz zdrada. To nie jest tylko zmiana wizualna, ale po prostu moralna dla wielu, wielu fanów. Internet, ten bardzo wczesny internet, zalały koszulki, memy, hasła Han shot first, symbol walki o pierwotną wizję. No i to tak naprawdę był tylko i wyłącznie początek tego wszystkiego. Lucas dodawał cyfrowe stworzenia, nowe dźwięki, zmieniał efekty. W Powrocie Jedi pojawił się taniec Jedi Rocks, a w New Hope, w Nowej Nadziei, komputerowo wstawiony Jabba the Hutt, w Imperium kontratakuje, poprawione dialogi Vadera. Część widzów była zachwycona i inni czuli się zdradzeni. Wiecie, bo dla jednych to była modernizacja legendy, dla drugich profanację, po prostu profanację Star Warsów, przemalowanie historii kina. No i co? Potem w 99 roku zaczął się midichlorianowy wstrząs, ponieważ okazało się Mroczne Widmo, no i świat kina zatrząsł się po raz drugi. I to nie z powodu efektów, a z powodu midichlorian. George Lucas, chcąc wyjaśnić naturę mocy, wprowadził pojęcie mikroskopijnych organizmów, które decydują o tym, jak silny ktoś jest w mocy. Dla miliona fanów była to zdrada mistyki, bo wiecie, przez dekady moc była duchową energią, a teraz stała się biologią. No i z Jedi zrobiono nosicieli bakterii, tak pisano w recenzjach. Dla części fanów był to symbol upadki magii Star Wars, dla innych logiczny krok w rozwoju mitologii.
Sam George Lucas tłumaczył, że chciał pokazać naukowe tło duchowości, że moc to zarówno duch, jak i materia, no ale spór o midichloriany trwa do dziś, chociaż myślę, że wiele osób się do tego przyzwyczaiło, że taki fakt istnieje, chociaż midichloriany już za bardzo poruszane nie są. Bardziej się jednak skupia na tym, że wiecie, że moc płynie wśród nas wszystkich i tak dalej. No ale prequele wprowadziły nie tylko nowe efekty, ale też nowy ton, bardziej polityczny i zarazem też bardziej dziecinny. No i ta mieszanka dla wielu fanów była po prostu nie do przełknięcia. Pierwszym symbolem niezrozumienia stał się Jar Jar Binks, bo wiecie, miało być to takie komediowe wytchnienie, a wyszła to najbardziej nielubiona postać sagi. Krytycy zarzucali mu przede wszystkim infantylność, a niektórzy nawet rasowe stereotypy. George Lucas bronił się, że Jar Jar to jest po prostu postać dla dzieci, ale fani, którzy dorastali z oryginalną trylogią, oczekiwali powagi. I tu szczerze mówiąc powiem, że no bo jestem osobą wychowaną na prequelach, z racji tego, że ja byłem dzieciakiem, jak prequele wychodziły, bardzo małym dzieciakiem, no to ja Jar Jara faktycznie lubiłem, więc jestem w stanie potwierdzić, że ta postać była dla dzieci, no ale jak to oglądam teraz, kiedy jestem już dużo, dużo starszy niż te wiele, wiele lat temu, kiedy prequele wyszły, no to śmiało mogę powiedzieć, że Jar Jar jest naprawdę w wielu momentach irytujący, choć uważam, że na przykład w Wojnach Klonów już mnie nie irytował, więc gdzieś ta postać została całkiem spoko później poprowadzona, może było jej mniej, ale była spoko poprowadzona, no ale faktycznie w Mrocznym Widmie po latach troszkę irytuje. No ale drugi problem to była polityka. Bo wiecie, Mroczne Widmo i Atak Klonów pełne są debat w Senacie, blokad handlowych, intryg i manipulacji Palpatina. Lucas chciał pokazać jako upada Republika, no ale dla wielu fanów zmieniło się to w galaktyczny Senat po prostu. No i niektórzy krytycy śmieli się, że gdyby w 77 roku pokazano im prequele, nikt by nie zrozumiał, o co chodzi. No i ja tutaj ponownie dodam coś od siebie, ponieważ ja akurat tej kontrowersji nigdy za bardzo nie rozumiałem, być może przez to, że się wychowałem na prequelach, może tak być oczywiście, no ale jak sobie tak nawet po latach oglądam to wszystko, no to mi się podoba ten aspekt polityki, ponieważ jest to po prostu coś innego. Faktycznie fajnie pozwala zrozumieć świat, no i ponownie to się odniosę do serialu Wojny Klonów, który jest chyba moim ulubionym serialem z Gwiezdnych Wojen, może dlatego, że też się na nim wychowałem. No ale to polityka tam po prostu fajnie działała. No ale fakt faktem, tu mówimy stricte o filmach prequelach. Ale pamiętajmy też, że właśnie w prequelach George Lucas zrealizował najbardziej osobistą wizję. Historia Anakina to opowieść o upadku, a Jar Jar i polityka były tylko jej tłem, ale to tło stało się punktem zapalnym, początkiem ery, w której Gwiezdne Wojny zaczęto dzielić na stare i nowe. No i słuchajcie, nadchodzi rok 2012. Disney kupuje Lucasfilm za ponad 4 miliardy dolarów. Dla części fanów nowe życie, dla innych koniec pewnej ery. No i pierwszym ciosem było ogłoszenie, że całe dotychczasowe Expanded Universe, czyli książki, komiksy, gry tworzone przez dekady, to już nie jest kanon. Wszystko staje się legendami. Tak jakby ktoś nagle powiedział, że twoje ulubione wspomnienia były snem. Dla fanów wychowanych na historii Mary, Jade, Jackensa, Solo czy Thrawna, to była po prostu katastrofa. No i Disney tłumaczył, że potrzebujemy czystej kartki, że pisać nową sagę, ale ta czysta kartka dla wielu fanów była policzkiem. No ja tutaj dodam od siebie, że moim zdaniem po prostu powinni przelać na ekran to, co już fani znają i po prostu rozwijać te Expanded Universe może z pewnymi małymi różnicami, ale po prostu przelać to na kino. No ale taka decyzja padła, a nie inna. No i w 2015 roku ukazało się Przebudzenie Mocy. No i nadzieja wróciła, wiecie, film J.J. Abrams oddychał nostalgią, nowe twarze, stary klimat. Fani znowu poczuli to coś, choć wielu już uważało, że to jest po prostu powtórka Nowej Nadziei. Ale 2 lata później Ostatni Jedi to już po prostu fandom został rozbity. No i tak, Ostatni Jedi. Rian Johnson postanowił odwrócić totalnie wszystko. Luke Skywalker, dawny symbol nadziei, stał się zgorzkniałym pustelnikiem, który odrzuca tradycję Jedi. Rey okazuje się, że nie ma sławnych rodziców. Kylo Ren niszczy przeszłość, mówiąc let the past die. No i wiecie, część fanów była zachwycona, wreszcie coś nowego, odważnego, filozoficznego, inni mówili to bluźnierstwo, Luke by nigdy się nie poddał, Rey zasługuje na więcej, to nie są Gwiezdne Wojny, które znamy. Spory rozlały się po totalnie całym internecie. Johnson był atakowany w mediach społecznościowych, aktorzy dostawali groźby. Po raz pierwszy w historii fandom Gwiezdnych Wojen zmienił się w naprawdę prawdziwe pole bitwy. No i ja tutaj ponownie muszę wtrącić coś od siebie, bo już jesteśmy oczywiście po całych sequelach już dawno temu. No i ja przyznam szczerze, że Ostatni Jedi to jest naprawdę dobry film. W sensie, jak się ogląda tą nową trylogię, to Ostatni Jedi chyba wypada najlepiej. Przebudzenie Mocy jest takie bezpieczne, Ostatni Jedi jest dosyć kontrowersyjny, no ale jestem osobą, której Skywalker Odrodzenie się niezbyt podoba, ale za to jestem osobą i myślę, żeby o tym zrobić też jakiś materiał w przyszłości, dajcie znać, czy chcecie. Moim zdaniem sequele, Skywalker Odrodzenie, to wszystko może naprawdę fajnie mogą uratować jakieś seriale, dodatkowe filmy i tak dalej. Na razie Disney chce rozwijać to, co się działo między częścią szóstą a siódmą, ale ja naprawdę bym bardzo chętnie zobaczył coś, co rozwija po prostu wątki w sequelach, wiecie, rozwinięcie, dlaczego ten Palpatine wrócił, co było bardzo z dupy, jak się oglądało, wiecie, pierwszy raz ten film. Teraz to jest takie, a no wrócił, wiecie, ale wcześniej to było takie naprawdę jakby wielu ludzi myślało, że to Kylo Ren stanie się tym głównym złym teraz, co było całkiem ciekawym pomysłem. No ale fakt faktem, wiecie, tu można dyskutować, dyskutować i na pewno mówiąc, że mi się Ostatni Jedi podobał, wiele osób teraz już po prostu chce już coś pisać i piszcie, tylko kultura, prawda? Kulturalnie dyskutujemy, będzie super. Bardziej chodzi o to, że moim zdaniem prequele uratowały Wojny Klonów, które są, jak już mówiłem, naprawdę dobrym serialem rozwijający to, co się działo wtedy bardzo, bardzo, bardzo dobrze i uważam, że sequele, jeżeli chodzi o fabułę i o to wszystko, mogą uratować ponownie jakieś seriale, ale Disney tego nie chce tykać, przynajmniej obecnie mam wrażenie, że ze względu na kontrowersje, a szkoda. No i przejdźmy sobie do Skywalker Odrodzenia. No i 3 lata później Disney próbował naprawić szkody. Skywalker Odrodzenie to film, który miał połączyć wszystko i właśnie to go pogrążyło. No wiecie, powrót Palpatina, nagle ujawnienie, że Rey jest jego wnuczką. Z jednej strony wizualnie to jest arcydzieło, no trzeba przyznać, że naprawdę Skywalker Odrodzenie jest przepięknym filmem wizualnie. No ale z drugiej strony to jest zlepek decyzji podjętych w panice. Abrams chciał pogodzić dwa obozy, którzy pokochali Ostatniego Jedi i którzy go znienawidzili. No i efekt jest taki, że film próbuje zadowolić wszystkich i nie zadowala kompletnie nikogo. To jest moim zdaniem największy problem Skywalker Odrodzenie do tej pory. Skywalker Odrodzenie dalej powinien lecieć jakąś wizją i nie próbować pogodzić wszystkich. I wyszłoby to dużo lepiej, no ale już po ptokach. Wiecie, nawet Palpatine, który powinien być <laughs> martwy Wraca jako klon. Dla wielu fanów to zniweczyło ofiarę Vadera z Powrotu Jedi. Cała saga Skywalkerów sprowadza się do tego, że klon dziadka znowu chce przejąć władzę. No ale mimo kontrowersji Skywalker Odrodzenie kończy sagę z mocnym przesłaniem. Rey przyjmuje nazwisko Skywalker, jakby chciał ratować ducha legendy, który film sam wcześniej rozbił. No ale to też są duże kontrowersje, no bo to jest Rey Palpatine, a nie Rey Skywalker. I to też niszczy trochę, wiecie, drzewo Skywalkerów. No ale to są dyskusje, na którymi możemy rozmawiać i rozmawiać. I te kontrowersje są tak duże, że jak ja wam o tym mówię, aż się we mnie coś gotuje, bo mam ochotę po prostu, wiecie, zrobić teraz 3 godziny podcast na ten temat, dlaczego to nie zadziałało. <laughs> No a po sequelach pojawiło się nowe zjawisko, wojna o kanon. Fani spierają się, co jest prawdziwymi Gwiezdnymi Wojnami, czy stare książki, teraz legendy, powinny być uznane, czy seriale Disneya to oficjalna kontynuacja, czy osobny wszechświat. Każde ogłoszenie nowego projektu wywołuje dyskusję, wiecie, to już nie jest to samo, ale jednocześnie gdyby nie te kontrowersje, Star Warsy by się dawno skończyły, bo każdy spór napędza kolejne pokolenia fanów. No i trzeba przyznać, że Gwiezdne Wojny nie są idealne. Nigdy nie były, ale to właśnie w ich niedoskonałości spory i emocje czynią je wieczne. Po prostu te Star Warsy są wieczne, są wielopokoleniowe. Każda zmiana, każda poprawka, każdy film, który budzi gniew, jest doskonałym dowodem, że wciąż naprawdę milionom fanów na całym świecie zależy. Bo prawdziwa moc Star Warsów nie płynie z efektów ani z mocy samej w sobie, ale to właśnie z pasji fanów, którzy przez pół wieku toczą największą wojnę, nie w odległej galaktyce, ale tutaj na Ziemi. Subskrybujcie.